Do niedawna słyszałem, że wyroków sądu się nie komentuje, nie podważa. No, chyba że jest to Trybunał Julii Przyłębskiej. Natomiast wszystko, co e, powie Trybunał w Luksemburgu, niezależnie do kogo należy, jest święte, godne uwagi i natychmiast do zrealizowania. Otóż niekoniecznie. Sąd nieostateczny. Ważą w Luksemburgu w imię demokracji polską wolę bytu z żądzą dominacji. Sprawa jest poważna, kwestia zasadnicza. Temida zaś ślepa, a waga stronnicza. W dodatku do szali pcha się w zwartym szyku tłum swojskich tchórzliwców zamiast odważników. Sądzi sobie T S U E i okropnie błądzi, sądząc, że tak łatwo całą rzecz przesądzi. Werdykt może stanąć w gardle niczym kluska. Choćby był po myśli Tuska oraz Ruska.